No siema widzowie, przepraszam was, że nie, nie, nie nagrywałem ostatnio odcinków, ale byłem u właśnie u Mariusza, czyli mojego ko- kolegi. Zapraszam na jego ka- kanał Angelika Macioszek. No i, i my teraz zrobimy parta dwa, bo jak, jak ten, jak prosiliście, to zrobiłem. Zostawiliście łapkę w górę pod kolejnym odcinkiem, więc nagrywam dalej. Seria, ta seria będzie dosyć długa chyba. Jeśli pod tym odcinkiem zostawicie kolejną łapkę albo suba na moim kanale, to też będzie film, ale może z czegoś innego, ale też może być to horror. Ale dobra, nie przedłużając, wracamy do odcinka. Dobra. O! Coś do jedzenia jest. Lody. Dobra. Czekajcie, bo mama mnie woła. Dobra, już mogę wracać. Dobra, zbieram. Cyk, cyk. Dobra, idziemy dalej. O! Drzwiczki. Dobra. O, jakaś baza. To idę oczywiście do bazy. Nie. Ładna impreza. Dobra. Jesteśmy w bazie. Ciekawe. Dobra. No, wejdź tam. Czemu nie mogę potem wejść? O, jestem. Dobra, nie, nie wchodzę na to. O, dywan! Widzowie, miałem taki sam dywan w moim pokoju, ale teraz mam z piłką nożną. Siema. Siema. Zawołałem ich. O kurde, bo tu ktoś chyba... Nie. Ktoś stoi chyba pod nami, ale nie wiem kto. Nie, to czerwone światło. Uff, dobra. Odcinki oczywiście będą e, e, codziennie. Za, a, nie, to już mówiłem. O, tu ma wejście do domu. Tralarelo, tralala. Mogę go podnieść? Mogę. Mam tralarelo, tralala. Porkodile, porkoala.
Nie, już myślałem, że jest piosenka ze FNAFa. Dobra. A, i dajcie znać w komentarzu, czy lubicie FNAFa, bo ja lubię. Jestem bardzo ciekawy tej wszystkiej historii, tej pizzerii. Dobra. E, jak to postawić? Tak? Jest. O, ale telewizor. Nie no, włączam, bo musi... O! Włączyłem coś. Nie. Ło! Co to jest? Dobra, zostawię to. Takie. O! Świecące, świecący łeb. <gasps> Kibel! O, najważniejsze, że działa. Jest srać. O. O, ale się wysrałem. Trzeba spłukać oczywiście. Dalej. Dalej. Spłukaj to. Spłukaj kibel. Dobra, nie. Został, zostanie po prostu kloc. Nie. O. To jest kolejne.
Kim gadasz?
Wszystko po to, żeby ratować swój.
Dobra, widzowie, jestem. Mama mi, mi weszła łóżko zrobić do pokoju, ale dobra. Włażę se. O! Jestem. Cyk. O, ona dom tu buduje kolejny. Na, na razie to tu nic nie ma. Dobra. Czekaj, o. Taki dom. Cyk. I drzwiczki. O! Idę gdzieś indziej, bo tu nudno jest. O, Chińczyk. Chińczyk jakiś tu jest. E, on czytuje? No dobra, idę dalej. Przepraszam, że jest takie echo, ale jestem w kiblu, bo innego miejsca nie było. O, może wannę sobie kliknę na, na siebie i zobaczę, czy... Nie, nie zadaje mi to obrażeń. Dobra. O! C, spu spukuję kibel. Mogę... Aha. O! Tam jest jakaś baza. Idę tam. Szybciej. Wow, wow, o kurde. To jest duże nawet. O! Ja! Nie! Ale świntus z ciebie. Nie wyjdziesz tu. O, a może jednak. Wiem, zrobimy po prostu nieskończoną kolejkę do tego. Nie. O kurde, jest iść. Dobra, trzeba się poświęcić. Hopa, nie. Ała! A, ale dostałem. O, na jednego hita już jestem. No dobra, mam trzydzieści życia. Szybko, muszę coś zjeść. Dobra. Mogę zjeść? O.
O, tu coś jest. Włażę tu. O, widzowie, przepraszam. Dobra, jest. Już mam wolny pokój. E, dobra. Jak to było? Nie da się tego tak zrobić. Jak oni to robią, nie mam zielonego pojęcia. Hmm. Niestety już trzeba tak. Co to jest? Mam pieniążka. Właśnie. Już się zaczyna groźnie. Idź, nie. Chroń mnie. O. Mogę iść spać.
That was easy.
Dobra. Światło, więc... Oj. O, ciemno tu jest. Dobra. Aha, bo to jest telewizor.